W tym shorcie będą golemy V S Piglin O. Co tu jest? No tutaj pigliny mocno przegrywają, to widać, ale nie jest też tak, że są bez szans. No jak widać, trochę tych golemów pokonali. Mm. Dobra. Więc tą walkę wygrywają golemy. Trzeba ich to spawnić. Golemy, golemy. Nagrywam. V teraz będą hogliny, czyli te świnki. Kto tu wygra grę? Bo tutaj są też trochę tych małych. Dobra, to spełnimy. O! No tutaj, no hogliny przegrywają. No to no, tyle w dzisiejszym shorcie. Nara.